Cześć kochani, witam Was cieplutko i zapraszam do naszej kuchni. Dzisiaj chcemy Wam pokazać przekąskę, która może nie jest najzdrowsza, <laughs> ale raz na jakiś czas na pewno możecie sobie na nią pozwolić. Pierwszy raz spotkaliśmy się z nią dzięki rodzicom Gawa, którzy właśnie nam ją przyrządzili w ten sposób i od tamtego czasu raz na jakiś czas sobie pozwalam na odrobinę szaleństwa. To jest właśnie ser camembert razem zapieczony w piekarniku. Ten akurat nasz jest z czosnkiem i z tymiankiem i do tego pyszny tościk. <laughs> Już zabieramy się za jedzenie, a Was zapraszam do oglądania filmiku. Do przygotowania naszej przekąski będziemy potrzebować oczywiście serek camembert. Tutaj akurat mamy Prezydent i on jest w takim drewnianym opakowaniu i to jest dość istotne, żeby właśnie on w tym opakowaniu był. Zaraz będziemy się pozbywać folii też. I e, czosnek, jak i tymianek są opcjami dodatkowymi, wcale nie musicie ich dodawać, ale jeżeli macie ochotę, to troszeczkę urozmaici, urozmaici smak. E, tymianek nie mam świeżego, ale wyjęłam z zamrażarki i wygląda całkiem ciekawie. E, czosnek jest ze szkolnego ogródka i dostałam go właśnie pod koniec roku szkolnego. Tutaj mamy jeszcze dwie albo trzy kromki chleba tostowego i z niego zrobimy przepyszne grzanki za sekundę. I jeszcze nie powiedziałam Wam, w międzyczasie włączyliśmy piekarnik na dwieście stopni i już się rozgrzewa. No i od czego zaczynamy? To musimy z naszego serka pozbyć się tej folii, nie chcemy folii. Ściągamy nalepkę. I teraz są jak gdyby dwie metody robienia tego sera. Ta, którą pokazała nam wcześniej Gawa Mama, to po prostu nacinamy tutaj wierzchnią warstwę i tak wkładamy to do piekarnika. My zrobimy troszeczkę inaczej. Ja tutaj porobię kilka takich dziurek. Pokroiłam dosłownie dwa ząbki czosnku w takie paseczki i teraz wkładam je tutaj w te nacięcia. Oczywiście, jeżeli nie lubicie czosnku, to możecie ten etap zupełnie pominąć. W zależności od rodzaju sera niektóre są mocniejsze, niektóre mają ten smak i nie potrzebują żadnych dodatków. No i teraz też będę starała się e, obok tego czosnku wcisnąć tutaj gdzieś e, nasz tymianek, który troszeczkę e, ciężko mi robi, bo jest miękki, ale mówiłam Wam, wyjęłam go z zamrażalnika. A to nic. Tymianek da taki właśnie też wyjątkowy, wyjątkowy smak tej potrawie. Tak mniej więcej wygląda nasz ser. Um, pomyśleliśmy jeszcze z Gawem, że co zrobimy, to po prostu natniemy go trochę, bo chcemy, żeby środek nam się ładnie e, rozpuścił. Tutaj w niektórych miejscach e, ponacinam go trochę i później będzie nam też łatwiej e, go po prostu jeść. Ok. I jeszcze odrobina oliwy z oliwek. Ilości. Ok.
Super. Teraz wykładam to na papier albo folię aluminiową, cokolwiek uważacie, i wkładamy na około dziesięć, może piętnaście minut do piekarnika, wcześniej rozgrzanego na dwieście stopni. Chyba też o tym już powiedziałam. E, musicie, po prostu musicie sprawdzić i zobaczyć, czy już Wam się ser w środku rozpuścił. Wyjęłam dwie kromki chlebka z tostera i musimy pokroić je w takie paseczki. Do you want half of it or that size? Half? Okay. Pyszne grzaneczki będą. <laughs> I nasz, <clears throat> nasz ser też już jest gotowy. Hot, hot, hot. Be careful, Gav, it's really hot.
It's wood, it's fine.
It's hot.
It's wood, look.
Oj. Okay. You record, I talk. Okay.
Feel the style.
<laughs> Um, <laughs> test zrobiliśmy wcześniej, czy jest gotowy. Po prostu przy dotknięciu widzicie to. Uhuhu. Wygląda pysznie. I teraz um, nacinamy w ten sposób. Przerwałam na chwilkę filmik, bo chciałam Wam tylko e, pokazać, <laughs> zrobić zdjęcie wcześniej jeszcze. E, Po prostu musimy teraz rozchylić to i co robimy, to oczywiście e, maczamy chlebek w serze i zajadamy. Hmm? Operator? Camera operator?
Oh my God.
Good?
Mm.
Very naughty but tasty, huh?
Pyszne. Mhm.
To już wszystko, co chcieliśmy Wam pokazać w dzisiejszym filmie. <laughs> Mam nadzieję, że spróbujecie tej przekąski, bo jest przepyszna, może niezbyt zdrowa, ale raz na jakiś czas można sobie pozwolić. Pa!